Szanowni Państwo, witamy na dzisiejszym długo oczekiwanym meczu. Przypominamy, że ze względów bezpieczeństwa nastąpi opóźnienie podczas opuszczania stadionu przez kibice spoza miasta.
Przed nami pierwsze spotkanie dwumeczu w rundzie ćwierćfinałowej.
Dla Państwa wygody punkty gastronomiczne na terenie stadionu pozostaną otwarte.
Zapowiada się wspaniały piłkarski spektakl w dwóch aktach.
A wszystko zależy od tego, która z drużyn okaże się bardziej zdeterminowana. No i po gwizdku sędziego rozpoczyna się pierwsza połowa. Czy utrzyma się przy piłce? Rzeźniczak. Piłka odbita od jednego z piłkarzy wypadła z boiska. Xavi. Polański. Podanie po skrzydle. Polański. Jest teraz atakowany, próbuje mu zabrać piłkę. Mascherano. David Luiz. Dobra wymiana podań. Abidal. Sergio Busquets. Abidal. Przeciwnicy przejęli. Robert Lewandowski. No, jest wybornym technikiem, niezwykle ciężko odebrać mu piłkę. Dobrze dograł. Dobry, ryzykowny odbiór. Messi.
Drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Radosław Majewski. Rzeźniczak. Przyjął i odgrywa z powrotem. Radosław Majewski. No, był tam spalony. Czekaj. Podanie. Robert Lewandowski! Nie strzelił, ale wciąż ma piłkę. No, nie zdecydował się strzelać, ale zespół wciąż szuka okazji. Dobra okazja! Ależ pięknie, cudownie, kapitalnie! No, uderzał sprytnie, nisko posłał piłkę w stronę bramki i kompletnie zaskoczył bramkarza.
Takie strzały w dolny róg są prawie nie do obrony. Bramkarz nie ma czasu, aby odpowiednio zareagować.
Doskonale zagrał. Ależ akcja! Brawo, ładnie odebrał w polu karnym. Świetne podanie. Świetne dośrodkowanie. Ładne dośrodkowanie, ale niestety niecelne. David Luiz. Sergio Busquets. Och, ładnie to zrobił. No, chyba będzie gol! Udane podanie. Messi, świetna obrona. Będzie karny dla Barsy.
Obronił!
Ależ kapitalnie! Mamy aut i rozpocznie Barcelona. Dobrze, ładnie odebrał. Mascherano. Nkulu Ndubena.
Xavi. Iniesta. Ależ czaruje tech. I w tym momencie zakończyła się pierwsza część spotkania.
Szanowni Państwo, informujemy, że osoby chcące przepisać wyznaczonych papierosa muszą to zrobić w wyznaczonych miejscach.
Prowadzący zespół ma oczywiście ten komfort, że to rywale muszą gonić wynik. Wydaje mi się jednak, że do końca będzie ciekawie.
Palenie poza miejscami wyznaczonymi jest surowo wzbronione.
Przed nami druga połowa tego meczu. Patryk Małecki. Polański. Sergio Busquets. Iniesta. Xavi. David Luiz. Celnie do partnera. Wybijają teraz do przodu. David Luiz. Iniesta. Abidal. Xavi. Piqué. Sergio Busquets. Powstrzymał atak rywala na własnej połowie. Polański. Przejmują gracze Barsy. Abidal. No, przemierzył już duży dystans z piłką. Pedro. Akcja skrzydłem, dobre podanie. Abidal. Gwizdek, akcja przerwana i teraz... Włodek może on zapomniał karty.
<laughs> Chyba rzeczywiście, ale na razie dużo mówi.
Musi spróbować czegoś nowego, jeśli chcą odmienić losy tego pojedynku. W drugiej połowie przegrywają, wprowadza do gry nowego gracza. Piłka opuszcza boisko i rozpocznie za moment bramkarz. Ładny przechwyt piłkarzy Barcelony. Iniesta. Atakują wzdłuż bocznej linii. Abidal. David Luiz. Iniesta.
Ofiarnie teraz interweniował, zablokował ten strzał. Odbita piłka od zawodnika opuściła boisko. Sędzia pokazuje rzut rożny dla Barcelony. Dobre, dalekie wybicie. Uderza! Ten strzał zupełnie mu nie wyszedł.
Tak, daleko od bramki. Trzeba było to lepiej wykorzystać.
Abidal. Iniesta. Sergio Busquets. Ach, wydawało się, że a jednak przejął. Czy to wykorzysta? Świetne podanie, czy to wykorzystają? Uderzenie w stronę bramki. Ależ fenomenalnie broni. Piłka w grze. Oj, kompletnie nieudanie. Jak mówią młodzi ludzie, masakracja. Słuszna decyzja trenera. Jego zespół przegrywa, zdecydował się na zmianę. Miejmy nadzieję, że będzie z niej pożytek. Iniesta. Sergio Busquets. Iniesta. Fabregas. Jest jeden do zera, pięć minut do końca. Szanse na wyrównanie maleją z każdą sekundą. Iniesta. Oddalają grę od strefy obronnej. Ryzykownie, ale udanie. Iniesta. No i piłka przypadkowo trafiła arbitra. Szkoda, mieli okazję do zdobycia bramki, ale ją zmarnowali. Iniesta. Groźnie, ale zdążyli na czas. Sergio Busquets. Doskonale. Powstrzymani. Pierwsze ćwierćfinałowe spotkanie kończą zwycięstwem.
I mają formę, która pozwala myśleć o czymś więcej.
Szkoda, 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 że ten gwizdek sędziego kończy dzisiejszy spektakl. Czasu niewiele na podsumowanie, ale nie ma co mówić. To po prostu było zjawiskowe wydarzenie futbolowe. Żegnam Państwa, komentował Dariusz Szpakowski.